Witam bardzo serdecznie w podcaście Instytutu Polityk Publicznych, w Podcastokracji. Ja jestem Janek Targowski, a dzisiaj ze mną jest Maria Świtalska. Cześć.
Cześć.
Maria jest jedną z dziesięciu cross-border ambassadors w Europie, jedyną reprezentantką Polski w tym gronie. Zorganizowała Youth Lead Dialogue dla O N Z, czyli konsultacje na temat globalnej polityki młodzieżowej, ale działa również na rzecz zmiany prawa dotyczącej ochrony zwierząt w Polsce. Jest także laureatką programu mentoringowego Our Future Foundation, które przyznano dwudziestu pięciu najzdolniejszym młodym Polkom i Polakom. Zdobyła tytuł laureatki olimpiad, i między innymi Wioski Olimpijskiej, oraz angażuje się w działalność Stowarzyszenia Zacznij Gadać oraz Fundacji Union of Sisterhood Foundation. Więc bio mamy y, y, za sobą, wiemy, kim jesteś, e, Mario. I teraz powiedz nam, bo o tym e, będziemy dzisiaj rozmawiać, e, kim jest Cross-Border Ambassador, czyli ten transgraniczny ambasador w Europie i jakie organizacje dokładnie reprezentuje?
Okej, zatem funkcja, jaką pełnię, czyli Cross-Border Ambassador, czy właśnie mówiąc po polsku transgraniczny ambasador, to funkcja, którą pełnię reprezentując Border Focal Point Network. I Border Focal Point Network jest platformą Komisji Europejskiej do spraw współpracy transgranicznej. Celem tej platformy jest właśnie szerzenie dobrych praktyk w zakresie tej współpracy regionów przygranicznych. I ja działam reprezentując tą tutaj organizację na szczeblu międzynarodowym, ale też przede wszystkim na szczeblu lokalnym. No i moja działalność opiera się przede wszystkim na organizacji wszelakich wydarzeń dla młodzieży, bo moim zadaniem jest właśnie reprezentowanie młodzieży i zanoszenie ich głosów na tutaj szczebel europejski, na konsultacje z D G Regio, tą częścią Komisji Europejskiej, i staram się także, będę planowała organizować konsultacje tutaj dla młodzieży, żeby jak najbardziej wysłuchać ich głosy i fajnie tutaj ich reprezentować.
Mhm, mhm. A y, te konsultacje dokładnie tyczą się jakiej grupy młodzieżowej?
Um, tutaj staram się działać jak najszerzej tylko mogę. No tutaj głównym punktem takim skupienia jest oczywiście to, co jest w idei, czyli osoby mieszkające w regionach przygranicznych, ale z racji, że mój wybrany obszar dotyczy także problemu dziejącego się w całej Polsce, to tutaj staram się działać również ogólnopolsko.
Mhm. Okej. A y, czyli te konsultacje ogólnopolskie dla młodzieży prawdopodobnie tak do osiemnastego roku życia, bo to tego, tego, tych, y, takiej, takiej grupy ludzi, prawda? Grupy młodzieży celujemy.
Znaczy poszerzyłabym ten zakres do tak nawet trzydziestego roku życia, gdyż całe ambasadorstwo, całe tutaj, całe nasze grono tych dziesięciu ambasadorów w Europie to osoby w zasadzie w wieku od osiemnastu do trzydziestu lat.
A, okej. Mhm.
Ja tutaj jestem jedną z młodszych ambasadorek, mam tylko dziewiętnaście lat No i jakby tutaj skupiam się na wszystkich po prostu ludziach młodych. Nie ograniczam się tylko, że na przykład osoby tylko z liceum, bo to również studenci i tak dalej, czy osoby, którzy są młodymi profesjonalistami wchodzącymi na ścieżkę zawodową, też borykają się z pewnymi problemami transgranicznymi i mogą tutaj chcieć, żeby ich problemy zareprezentować na wyższym poziomie.
Mhm. A jakie są takie przykładowe te transgraniczne problemy, o których tutaj mówimy?
Są one naprawdę różnorodne. Część z naszej dziesiątki ambasadorów skupia się na problemach czysto codziennych, takich jak na przykład słaby dostęp do komunikacji miejskiej między granicami, bo na przykład duża część ludzi po prostu pracuje przejeżdżając codziennie przez jedną granicę i drugą, czy pracuje za granicą, tutaj jakby dla takiej, dla takiego zwykłego komfortu ich życia. Ja natomiast wybrałam sobie taki bardziej aspekt kontrowersyjny politycznie. Otóż skupiłam się na granicy polsko-niemieckiej. No i z racji, że aplikowałam na ten program w okresie, kiedy sytuacja na granicy polsko-niemieckiej była dość napięta, mówię tutaj o sytuacji związanej z migracją, um, postanowiłam, żeby skupić to moje ambasadorstwo na walce z dezinformacją, gdyż uważam, że to była jedna z większych przyczyn tego właśnie problemu tutaj transgranicznego.
No dobrze, a teraz w związku z tymi twoimi działaniami chciałbym zapytać, bo o, o konkretny wymiar tych, tych działań, prawda? Wspominałaś wcześniej o tym, że są to działania merytoryczne stricte, ale czego dokładnie wymaga od ciebie szeroko Komisja Europejska, ale, ale ogólnie ta delegatura D G Regio, jakie masz zadania w ramach tego, tej nominacji Cross-Border Ambassador? Co musisz zrobić w ramach tego, można powiedzieć, stanowiska? I także z jakimi własnymi inicjatywami wychodzisz, które na przykład wykraczają poza to, czego oni od ciebie wymagają, bo zakres tematyczny twoich działań znamy, czyli ta granica polsko-niemiecka, ale teraz jakie działania się w to wpisują?
Mhm. Um, Okej, zatem zaczynając od takich bardziej konkretnych rzeczy, mamy przede wszystkim wybrać sobie jedną z takich własnych osobistych aktywności i mamy cztery do wyboru. Jest to albo organizacja wydarzenia, wydarzeń, obojętnie, jakby minimum jest tylko jedno. Może być ono lokalne, ogólnokrajowe, międzynarodowe. Tutaj jakby jest pełna dowolność, byleby takie wydarzenie odbyło się i miało pozytywny wpływ. Możemy także nagrać podcast. Tutaj też dowolność oczywiście jest tematyczna, no i wiadomo, powinien być on związany z jakimś cross-border czy transgranicznym problemem. Kolejną opcją, jaką możemy zrobić w ramach spełnienia tego tutaj zadania, jest napisanie artykułu z rekomendacjami politycznymi na temat jednego z transgranicznych problemów, jaki dostrzegamy. I czwartą możliwością, jaką możemy wybrać, jest nagranie jakiegoś kontentu na social media, stworzenie filmiku poruszającego właśnie problem, z którym tutaj próbujemy się zmierzyć. Więc to są takie cztery główne możliwości, jakie możemy wybrać. E, oprócz tego mamy comiesięczne konsultacje z Dyrekcją Generalną do Spraw Polityki Regionalnej i Miejskiej i musimy z sześciu tych spotkań, żeby zaliczyć jakby całe ambasadorstwo, dostać, prawda, certyfikat i tutaj spełnić te wszystkie wymagania, musimy pojawić się i aktywnie uczestniczyć w czterech z tych spotkań. Na tych spotkaniach poruszamy różnorodne tematy. Z reguły to wygląda tak, że mamy jeden, jakąś główną ideę na to spotkanie, jakiś problem i każdy z nas, ambasadorów, prezentuje to, co usłyszeliśmy od ludzi z naszego regionu, jakie mamy pomysły. Na przykład ostatnim zagadnieniem było, jak możemy wzmacniać zaangażowanie młodzieży w problemy transgraniczne. I możemy w ramach jeszcze uzupełniając odnośnie tych wydarzeń, może to być także wydarzenie zdalne. I ja na przykład planuję zrobić zarówno wydarzenie lokalne tutaj w Krakowie wraz z europedirect, poświęcone właśnie dezinformacji, nawiązując tutaj do mojego problemu transgranicznego, ale także planuję zrobić wydarzenie zdalne, żeby ludzie z całej Polski mogli mieć tutaj możliwość skorzystania z tego mojego obecnego ambasadorstwa.
Serdecznie Państwa zapraszamy, wszystkich słuchaczy, do śledzenia działań Instytutu Polityk Publicznych, ponieważ w najbliższym czasie publikujemy informacje dotyczące wydarzenia, które będzie organizowane przez tutaj panią Marię. E, tak więc, e, kolejne pytanie, jakie chciałbym zadać, e, to o sam proces rekrutacji, bo e, nie da się ukryć, że stanowisko Cross-Border Ambassador jest bardzo ekskluzywnym stanowiskiem i tak jak już wcześniej e, opisaliśmy, e, jesteś jedyną przedstawicielką e, Cross-Border Ambassador w Polsce. Spośród dwudziestu, prawda, w Europie.
Dziesięciu.
Dziesięciu, to się wytnie. Spośród dziesięciu, <laughs> spośród dziesięciu przedstawicieli w Europie, więc tym bardziej pula tutaj jest, jest naprawdę mała i prawdopodobnie ciężko też się dostać.
Tak, no ja muszę przyznać w ogóle, że wcale nie spodziewałam się, że dostanę się na tą funkcję aplikując właśnie tutaj w tej rekrutacji. I tak, rekrutacja była dostępna dla wszystkich młodych ludzi, młodych to znaczy w wieku osiemnaście trzydzieści lat, mieszkających na terenie wszystkich krajów Unii Europejskiej oraz krajów EFTA. I polegała ona na nagraniu filmiku rekrutacyjnego, w którym opowiadało się o problemie, jaki się dostrzega i jak chciałoby się go rozwiązać w ramach tego ambasadorstwa. I oprócz tego trzeba było jeszcze napisać dość długi, chyba bodajże na pięćset słów, list motywacyjny, w którym również pisało się o swoim doświadczeniu, jakie się ma pomysły na to ambasadorstwo. No i tak się złożyło, że, że udało mi się tutaj przekonać Komisję Rekrutacyjną, Komisję Europejską, żeby się dostała na ten program. Jeśli chodzi o kryteria, według jakich oceniano nasze aplikacje, to oprócz oczywiście wartości merytorycznej, Patrzono na nasze zaangażowanie i motywację tutaj w rozwiązywanie problemów transgranicznych. Co ciekawe, patrzono też na nasze umiejętności komunikacji oraz storytellingu, żebyśmy później jakby byli też dobrymi nosicielami tych wszystkich tutaj pomysłów. I także patrzono na to, czy jest w naszych aplikacjach zgodność z wartościami europejskimi.
Mhm. Okej. E, bardzo fajnie. Czyli, czyli na pewno byłaś w ekstazie, radosna, kiedy dostałaś, prawda, tą nominację i, i, i jakby stałaś się tą ambasadorką. Na okres sześciu miesięcy, prawda? Od września, po początku września, czy od, od jakoś tak?
Dokładnie tak.
Od końcówki września do marca.
Końcówki września. Dokładnie tak.
Okej, fantastycznie. Eee, chciałbym ciebie jeszcze spytać już, już jedno z ostatnich pytań o to, jak oceniasz w ogóle to stanowisko? Jakby tak powiedzieć całkowicie transparentnie, nie wiem, czy e, masz jakąś blokadę tutaj w ramach pełnienia tej funkcji w D G Regio, ale czy co byś mogła powiedzieć właśnie młodym osobom, które by potencjalnie chciałyby być takimi ambasadorami? Plusy, minusy. Czy warto, czy nie warto? Jakie są zalety, ale są też wady tego stanowiska?
Okej, więc na wstępie, nawiązując do początku twojej wypowiedzi, nie mam żadnych blokad, także tutaj jest kompletna szczerość. E, tak, jeśli chodzi o to stanowisko i jego wady, zalety, plusy i minusy, to dla mnie to po prostu jest super możliwość do doświadczenia polityki międzynarodowej na tak wysokim i tak poważnym szczeblu, więc jakby ja to stanowisko będę polecać każdemu, żeby każdy próbował swoich sił, aplikował i może się uda. Mi się udało, a sama nie sądziłam, że jakby dostanę się na taką tutaj, na takie stanowisko. Muszę przyznać, że aplikując miałam totalny brak motywacji, żeby zaaplikować, bo przecież jak mogę zostać transgraniczną ambasadorką przy Komisji Europejskiej? Przecież to brzmi dosyć śmiesznie dla dziewczyny pochodzącej z malutkiej miejscowości liczącej około sześćdziesiąt osób. No. A jednak y, dostałam maila, y, udało się. Y, no i tak, jeśli chodzi o zalety, to oprócz tego, że, że to jest po prostu super wyróżnienie, jest to super możliwość, żeby sprawdzić się w takiej dziedzinie. Jeżeli na przykład interesuje kogoś polityka międzynarodowa, prawo międzynarodowe, cokolwiek z tym związane i nie wiem, instytucje europejskie, wszystko tutaj z tego zakresu, to jest to super możliwość, żeby doświadczyć tej takiej dyplomacji na takiej tutaj randze międzynarodowej. Na tych comiesięcznych konsultacjach ja normalnie mam możliwość porozmawiać z pracownikami D G Regio. To jest możliwość, jakiej, jakiej nie dostępuje każdy młody człowiek. Dla mnie to jest po prostu super doświadczenie. Ponadto jest to super możliwość, żeby zaangażować się tutaj w lokalne działania, angażować się we wszystko, co związane z młodzieżą i mieć też pozytywny wpływ na rzeczywistość. Tutaj te działania z dezinformacją myślę, że działania związane z walką z dezinformacją. Myślę, że pozytywnie, mam nadzieję, odbiją się tutaj na naszym społeczeństwie, więc to też jest super po prostu okazja, żeby zrobić coś dobrego dla świata. Jeśli chodzi o wady tej funkcji, to obecnie jedyna, jaką znajduję, jest po prostu straszne duże poświęcenie czasu, jakiej ona tutaj, jakiego ona ode mnie wymaga, bo jednak to jest poważne zobowiązanie, muszę sprostać, bo jakby nie chcę sprostać tylko temu minimum, które wcześniej wymieniłam. Chcę wykorzystać to po prostu jak najlepiej, jak najszerzej potrafię, żeby jak najlepszy tutaj ślad pozostawić, więc niestety trzeba tutaj dosyć mocno się zaangażować, poświęcić sporo czasu, otworzyć się na, na wiele kontaktów, co też zabiera po prostu dużo czasu. Ale no z drugiej strony jest to też pozytywem, bo te kontakty się po prostu zyskuje. Zyskuje się nowe współprace do, nie wiem, przyszłych później poza tym ambasadorstwem działalności i tak dalej. Więc to naprawdę otwiera wiele drzwi, ale wymaga dużo zaangażowania.
Mhm. No tak, to właśnie kwestia tej, mam wrażenie dla mnie osobiście, jak pamiętam, byłem y, tam na początku studiów, to, to kwestia networkingu. I, i pewnie macie y, spotkania networkingowe, prawda, gdzie możecie się spotkać z innymi ambasadorami, czy takiego jeszcze spotkania nie było, ale pewnie jest w planach.
Um, tak, networking jest bardzo dużą zaletą tej funkcji. Jeśli chodzi o spotkania networkingowe, to nie mieliśmy jeszcze możliwości spotkać się tutaj twarzą w twarz, ale no jak najbardziej możemy robić to tutaj zdalnie. W ogóle z takich ciekawszych kwestii w ramach naszej działalności zapomniałam wspomnieć o tym, ale mamy takie zadania w ramach tych comiesięcznych konsultacji, że jesteśmy podzieleni na mniejsze grupy. Nas jest dziesiątka, więc tam dzielimy się trzy, trzy, cztery osoby. I no, każdy z nas jest z innego kraju europejskiego, każdy z nas też jakby porusza inny problem transgraniczny i w ramach tego musimy pracować nad jedną prezentacją grupową, którą zaprezentujemy później pracownikom D G Regio. I tutaj nie dość, że lepiej się poznajemy, bo przez załóżmy dwa miesiące spotykamy się regularnie, teraz właśnie zaczynamy pracować nad tym projektem, spotykamy się regularnie, dyskutujemy, planujemy jakby co możemy zarekomendować z tych naszych czterech wspólnych obszarów, znaczy właśnie nie wspólnych, bo różnych tutaj problemów transgranicznych. Musimy złączyć to w jedną całość, w jeden jakby jakiś określoną, w jedną określoną ideę, jakąś rekomendację polityczną, co tutaj możemy z tych naszych czterech obszarów działalności zrobić wspólnego. Zanosimy to, ten pomysł do D G Regio. I to jest właśnie super, bo my tutaj współpracujemy, poznajemy się lepiej, bo jednak na tych spotkaniach w ramach tej grupy jest to bardziej kameralne niż takie konsultacje, wiadomo, z tymi pracownikami. Um, więc mamy możliwość poznać ludzi z innego kraju, którzy też robią super rzeczy, mogą nas zaprowadzić do innych kontaktów. To jest naprawdę działalność taka międzynarodowa na naprawdę fajnym, wysokim poziomie i tutaj mamy wszelkie możliwości, żeby ten networking tutaj działał i istniał.
Mhm, mhm. Jasne.
E, dziękuję za odpowiedź. E, więc ogólnie reasumując, polecałabyś to doświadczenie wszystkim młodym osobom.
Tak, jak najbardziej. Myślę, że śmiało mogę nazwać to, mimo że już mimo że dopiero od miesiąca pełnię tą funkcję, że to będzie jedna z tych rzeczy, które po prostu trochę zmieniają życie.
Mhm. I na pewno są taką trampoliną, prawda, która pozwoli się wybić, ale też pozwala z jednej strony też y, oczywiście doświadczyć tego świata, jak sama wspominałaś, dyplomacji europejskiej, doświadczenia europejskiego, ale też y, przede wszystkim człowiek ma jakąś funkcję i musi się w niej spełnić. I jakby oczywiście jest ona bardzo zajmująca, ale ostatecznie owoce po tych sześciu miesiąc, miesiącach będą na pewno bardzo tego wartościowe, bardzo tego warte. Więc tak, dziękuję Ci za, za obecność, Mario, na, Mario, na naszym nagraniu. I mam do Ciebie teraz pytanie takie na zakończenie. Czy masz w głowie jakąś taką rzecz, którą mogłabyś polecić, poza oczywiście tematem Cross-Border Ambassador, naszym słuchaczom, żeby się zapoznali z na przykład wartościami, które akurat są tobie bliskie teraz? Książka, film, cokolwiek.
Okej, więc tak, chciałabym też przede wszystkim podziękować za zaproszenie mnie tutaj do podcastu. I jeśli chodzi o polecajki, no to mimo że to jest związane z byciem Cross-Border Ambassador, <laughs> chciałabym polecić moje działania w ramach tutaj tego ambasadorstwa. A tak poza, może nie konkretna, może nie będzie to konkretna książka czy film, ale chciałabym zostawić młodych ludzi z taką jedną sentencją, że warto próbować, nawet jak myślicie, że coś wam się nie uda, to czasami się jednak uda. I tak było w przypadku tego mojego ambasadorstwa. Nigdy bym się nie spodziewała, że będę pełnić tą funkcję, a teraz udzielam właśnie tego podcastu jako Cross-Border Ambassador. Także nie bójcie się, aplikujcie, próbujcie, bo świat stoi otworem.
To prawda. Jak najbardziej podpisuję się także pod tą sentencją. Życzymy wszystkiego dobrego słuchaczom Podcastokracji, podcastu Instytutu Polityk Publicznych. Zapraszamy do słuchania innych nagrań. Zapraszamy do śledzenia działań w ramach już na niedługo nadchodzącego spotkania o dezinformacji, który organizuje pani Maria w ramach punktu europedirect Kraków. No i zapraszamy do śledzenia innych aktywności Instytutu Polityk Publicznych. Dziękuję bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.